Barry poznaje źródło swojej mocy. W odcinku dowiadujemy się, że Barry stał się częścią ze Speed Force, która to w tej wersji posiada świadomość i komunikuje się z Barrym, przybierając postać jego bliskich. Z tego co pamiętam, chyba jeszcze ani razu nie ukazano Speed Force, która to posiadałaby świadomość. Odcinek dostarczył nam co nieco więcej wiedzy na temat mocy pędu, w komiksach natomiast te pojęcie zmieniało się na przestrzeni lat. W skrócie jest to źródło energii połączone ze speedsterami, to ona pozwala im poruszać się z niesamowitą prędkością i wykonywać inne niesamowite rzeczy. Tymczasem na Ziemi 1 Cisco za pomocą swoich mocy dowiaduje się, co dzieje się z Barrym. Harry za pomocą pewnego urządzenia zwiększa moc Cisco, co pozwala Barry'emu wrócić do domu. Pomogła w tym również Iris, która to oficjalnie stała się dziewczyną Barry'ego. Gdy to Barry wrócił, musiał również stawić czoła Griderowi, który to powrócił do świata żywych i stał się czymś w rodzaju zombie. Swoją drogą, jeżeli oglądacie serial iZombie, tam również odtwórca roli Gridera wcielił się w żywego trupa. Co do Wally'ego i Jessie, którzy to w poprzednim odcinku zostali uderzeni przez falę energii, Wally szybko wraca do siebie, nie można tego powiedzieć o Jessie, która to zapada w śpiączkę. Gdy to Barry powraca, dotykając dziewczyny, sprawia, że ta się budzi. Widzimy to wtedy wyładowania, które to powstały podczas dotyku. Coś mi się zdaje, że właśnie wtedy Barry tknął Speed Force w Jessie. Najprawdopodobniej, gdy to dotknie Wally'ego, również stanie się to samo. W serialu metaludzie powstają poprzez połączenie chmury energii z np. piorunem czy wrzącym asfaltem. W przypadku Wally'ego i Jessie była to tylko chmura energii, więc Barry i jego wyładowania dla nich staną się drugim czynnikiem do stania się metaludźmi, a w tym przypadku speedsterami. W odcinku Zoom sprowadza z Ziemi 2 swoją armię metaludzi, która to w jego imieniu podbije Ziemię 1. Na dziś byłoby tyle, a co wy macie do powiedzenia na temat tego odcinka? Zostawcie komentarz, dajcie łapkę w górę, a jeżeli czekacie na więcej moich filmów, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Cześć, trzymajcie się, pa!